Z wstydem poczęty człowiek, urodzony z boleścią, krótko tu na tym świecie żywie i to odmiennie, nędznie, bojaźliwie, ginie od słońca jak cień opuszczony. I od takiego, Boże nieskończony, w sobie chwalebnie i w sobie szczęśliwie, sam przez się żyjąc, żądasz, jak miasz chciwie, być miłowany i chcesz być chwalony. Dziwne są Twego miłosierdzia sprawy, tym się cherubim przepaść z rozumności dziwi zdumiały. I stąd pała prawy płomień serafim w szczęśliwej miłości. O święty Panie, daj, niech i my mamy to, co mieć każesz, i Tobie oddamy.